Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na serii pierwszej. I w dzisiejszym odcinku, drodzy widzowie, zajmę się e, nawozami, jak i nawozami, tak i siewem. Siewem na pewno pszenicy. Być może zacznę sobie jeszcze i jęczmień siać, ale to wpierw sobie ogarnę tutaj nawozy i sobie, o tutaj nawet nie musiałbym, e, a nie, jednak kurde muszę sobie poogarniam nawozy na tych dwóch polach i, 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 i wtedy sobie zacznę tutaj siewy. Może mi się uda to dzisiaj poogarniać ładnie na odcinku. Zobaczymy. Wszystko będę widział, jak to się mówi, w trakcie. Tu jeszcze widzę, kurczę, jest rzepaczek do oprysku na chwast. Ale to może, nie wiem, jak będę przewijał albo coś takiego sobie ogarnę, zobaczę, jak to tutaj się wyrobię też, też z czasem.
Ale w każdym bądź razie widzę tutaj póki co jest no dość pracowity ten wrzesień. Zresztą tego to ja już się spodziewałem i mówiłem wcześniej na odcinkach, że tak będzie. <clears throat> Aczkolwiek chcąc trochę tutaj zarobić, to trzeba wpierw popracować. Ale farta miałem, że teraz nie wydzwoniłem w to auto. No tu widzę jeszcze ten, jeszcze jeden przejazd z, z tutaj nawozami, z nawozem. I w sumie będę mógł się wziąć za sianie.
Dobra, to to bym miał ogarnięte w sumie. <coughs> Teraz sobie Zetorem oczywiście tam pod wiatkę zjadę. Przesiądę się do John Deere'a. To wybiorę sobie w międzyczasie nasiona i, i, i już jadę siać pszenicę na pole czterdzieści siedem. No mam nadzieję, że chociażby sporą część tego, tego pola dzisiaj na odcinku sobie tutaj obsieję. Bo jeżeli by mi zostało sporo tutaj do, do, do pracy jeszcze, to kto wie, czy jeszcze jeden odcinek tutaj na wrześniu nie, nie będzie, nie powstanie.
Aczkolwiek no wszystko będę widział tutaj w trakcie. Ej, dobrze, że tutaj teraz tak sobie myślę, widzowie, dobrze, że tutaj nie mam nic posianego, nic nie wzeszło na tym polu czterdzieści osiem, bo sobie mogę na lajcie tutaj zawracać, nawracać, zakręcać.
O, już prawie połowę pola mam obsiane, to nie jest źle. To pole dzisiaj na pewno sobie ogarnę. A z, z tutaj jęczmieniem i tymi opryskami, no kurczę, widzowie, zobaczę.
Zobaczę wszystko tutaj, jak mówię, tak jak mówię, jak to wyjdzie, wypali.
Dobrze, widzowie, dzisiaj też taki wyjątkowo krótszy odcinek, ale ja już go będę kończył. Oczywiście zapraszam, kto nie widział, na poprzedni odcinek, jak i zapraszam również na Discorda kanału. Link macie jak zawsze w opisie. A my się widzimy w kolejnym odcinku, także cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia.